Adam, trzymaj za. Dobra, rzucam.
No.
Weź się odsuń trochę.
Nie jesteś od razu bryzgał.
Na chleb wziąłeś? Siemano widzowie. Dzisiaj przyjechaliśmy na dziki staw w lesie, daleko od naszego domu. Już zarzucone wędki. Nie widać chyba spławika. Wędki są. Już, już kilka brań już było. Ale dobra, na spławik dzisiaj łowimy. Dobra, przerzucam wędkę. Adam, podejdź.
To co mam zrobić?
Podejdź. Zmieniam przynętę.
Bo ja tu łowię, a nie nagrywam.
To możesz łowić.
Patrzcie, Piotrek zmienia przynętę.
Ja rzucam.
Dobra. Dobra, wyłączam.
Dobra, patrzcie, wiadro znaleźliśmy. Tutaj ryba jest w środku. Co to za... Ty, tu jakaś...
Koi.
Karpik koi.
Ej, ty, to karaś jest.
Karaś.
Karasia!
W wiadrze leży. Czekaj, pokaż go do kamery. Patrz. Nie, w wiadrze taki karaś był. Czekaj!
No weź go wypuść, żeby żył na wolności.
Karas. Patrz, takie tu teraz są.
Maleńkie. Ale jest tu.
Mamy karasia. Taki, mikro.
Weź go. No weź pokaż go.
O. Na ręce taki. Teraz chyba tutaj tylko takie są. Dobra, wypuszczam go. Nagrany jest. Pa, maluchu. To takie tutaj dziubią.
No co zrobiłeś?
No, zobacz.
Wiadomo, to też kiedyś strasznie malutki haczyków będzie.
No.
Adam kolejną rybę złapał. Malutko znowu. Teraz jeszcze mniejsza.
O kurde.
Ja wypuszczę ją.
Dobra, płyń.
Trzy sekundy później Adam znowu z kolejną rybą. Malutkim karasiem. Ale teraz chyba największy.
No.
Ej, tato, przyniesiesz mi tu wędkę? Bo ja też chcę złapać dzisiaj rybę. No nawet nie pokazałeś do kamery. Mam teraz pierwszą rybę swoją. Dobra, jest. Patrzcie, taka malutka. O taka. O, wypadła mi z rąk. Karasek. O taki, tak rączka. Mniejsza od ręki mojej. Dobra, popłynął. Kolejna ryba jest. Dobra, weź się pokaż. Adam z kolejną rybą.
Mikrokaraś.
Dobra, wypuszczaj go.
Leci do wody. O, nagraj jak wychodzi. Poszedł.
Poszedł.
Kurde, może jakiś większy weźmie.
No ty z jednego, a ja z pięć jeszcze. To jeszcze Adam z jednego, a ja z pięć jeszcze. Dobra, tato?
Co?
Jeszcze Adam jednego, a ja pięć.
Nie, już.
No nie, ja to...
Po jednym.
Co, ja jedną złapałem.
No, no i co zrobisz?
Czy tam dwie?
Takie życie wędkarza.
A później te robaczki przerzucisz do tego pojemnika. Z tą karmą może trochę. Będziesz miał następny raz. To gdzie mamy jechać tymi no jakby...
Jeszcze z jeden leci.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Dobra, mam trzecią rybę.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe
To chyba największy dzisiaj.
Zaciąłem.
you could have it.
Ręką zaciąłem.
And I know of sadness, the
Jak nabukową metodę.
Mam
anxious, the
Ręką zaciąłem ją.
rybę.
panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Ręka jest.
Idź Adama nagrywać teraz. Idź, wróć się do Adama nagrywać.
Nie, nie.
Patrzcie.
Dobra.
Zaciąłem go.
Taki.
Kolejny karasek. Ręką go zaciąłem.
Dobra, wyrzucaj.
Żyłkę pociągnąłem ręką.
Daj to. Dobra, kolejna. Ja so, nie, niech sobie postoi tutaj sama. Kolejna rybka. Nie, ty nie zabierzesz. Dobra, taka malutka, kolejna malutka. Taka malutka. Dobra, wypuszczam.
Ale ja na to tak
Dobra, kolejna jeszcze. Znowu ryba.
Idź, no to
Ty, jaka ona ma ładne takie linie. Jak okoń ma linię.
Weź podejdź. Zobacz, jaka ona, jaka jest złociata.
Pokaż.
Pręgowata.
Ty okoniowa. Ty daj zrobić tego zdjęcie. Bo to jest...
Powoli nie wyrywaj ryby.
Tato, no masz prawo. Patrz tylko, no pokaż tego okonia. Ty!
To nie jest okoń. Weź do filmu nagraj.
Czekaj. Patrzcie, co, patrzcie, co za dziwną rybę Piotrek złapał.
Dobra, jest kolejna. No dawaj, weź kilka. Weź kilka. Aż taki malutki. O taki. Ale one mają ostre płetwy. O taki. Malutki. Dobra, rzucam go. Dobra, Adam z ostatnią rybą. Bo już mówi, że dziś...
Ten sam chyba. Nie, podobny.
No chodź z nią.
Trzy.
Karasek kolejny. To chyba nie ma innych ryb niż karasie. Chodź pokaż.
Pa.
Taki malutki.
Pa.
Ty, dwadzieścia jeden procent kamery jest, a było sto.
O. Dobra, ja
A widzowie, my już się zbieramy. Już zebrani tak naprawdę jesteśmy. Adam już idzie do samochodu. Mm, dzisiaj fajny wypad był. Z dwadzieścia ryb razem zapaliliśmy. Wszystkie to karaski. O, rzuciliśmy chleb, to już tam znowu się ruszają wszystkie. I siema.